Cześć, w tym filmie porozmawiamy na temat piwa Leżajsk, a mianowicie wyglądającego w ten sposób. Piwo Leżajsk, ocenimy go nie tyle po składzie, bo po składzie piwo ocenić jest totalnie trudno, dlatego że co w nim występuje? Woda, słód jęczmienny, czasami jakieś inne dodatki. Generalnie dodatków jest tyle, co kot napłakał i dodatkach nie ma co mówić. Piwo Leżajsk. Na początku kilka, a w zasadzie mała garstka ciekawych o nim informacji. A mianowicie piwo Leżajsk browarów Żywiec oczywiście należy. Produkowane jest w tym mieście od niemal tysiąc pięćset dwudziestego piątego roku nieprzerwalnie, niemal nieprzerwalnie, czyli generalnie pewnie w latach wojennych takiej produkcji nie było, a potem znowu ruszyło. I tutaj czytacie na takim piwie pięćset lat tradycji. I tutaj ostra dosyć debata była między mną i inną osobą, która siedzi tutaj obok. Mianowicie o co chodzi? pięćset lat tradycji. Tutaj znajdujemy piwo z tradycjami warzone od tysiąc pięćset dwudziestego piątego roku na mocy przywileju nadanego miasto, miastu Leżajsk. Piwo z tradycjami, pięćset lat tradycji. To mi się tak osobiście kojarzyło z tym, że od pięciuset lat mniej więcej ta sama formuła jest tego piwa, powiedzmy ten sam skład, w ten sam sposób jest one produkowane. Przynajmniej mi puszka generalnie i te informacje, jakie na niej piszą, takie coś by sugerowała. pięćset lat tradycji, piwo z tradycjami i tam ważono od tego tysiąc pięćset dwudziestego piątego, czyli generalnie myślałem, bym myślał, że to od ty-, tego roku dawnego, czyli ponad pięćset lat, że formuła, właśnie skład, wszystko ten sam system pracuje. A tutaj generalnie chodzi o to, że w mieście Leżajsk piwo jest produkowane od tysiąc pięćset dwudziestego piątego, a nie konkretnie to piwo, bo to piwo jest produkowane w fabryce, która została zbudowana w latach tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt dwa siedemdziesiąt siedem, a uruchomiona w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym roku. A więc na pewno formuła, skład, typ produkcji, jej schemat, no, pochodzą dosyć młodych lat i ta data to tylko dotyczy oczywiście samego miasta, że w tym piwie piwarnictwo ma swoje korzenie od tysiąc pięćset dwudziestego piątego. Natomiast można się pomylić, czytając tylko informacje z takiej puszki, że to piwo coś ma wspólnego z taką e, dawną produkcją. Oczywiście nie mówię o wnętrzu tego piwa, tylko o tej składowej formule. I tutaj jeszcze takie dodatkowe informacje. Ten browar, o którym został zbudowany. Wszystkie piwa Leżajsk mają charakterystyczny, gorczykowaty smak. Leżajsk piwo pełne, czyli akurat te, które obecnie posiadam w ręku, jest lekkie i orzeźwiające. I generalnie o tym mogę powiedzieć tyle. A przetestujmy, jak wygląda piwo. Nalejemy je do szklaneczki i zobaczycie, jak one wygląda. Podejrzewam, że trochę je wstrząsnąłem, jak tutaj gestykulowałem, co mnie niestety Pamiętajcie, jak macie mniej niż osiemnaście lat, nie oglądajcie tego filmu. Zakazuję wam. Trochę, trochę przesadziłem z tą gestykulacją. Ale generalnie, jak widzicie, piwo dobre ma w sobie to, że bardzo mocno się pieni. Naprawdę piana jest rewelacyjna. W smaku faktycznie czuć tą gorczyczkę i smakowo powiem wam, powiem wam, że pewnie chcecie się napić już piwa. Jeżeli lubicie piwo i oglądacie ten film, to może wam chętka naszła. Smakowo dla mnie bardzo dobry. W skali jeden do dziesięciu dałbym mu spokojnie siedem na dziesięć punktów smaku. Naprawdę coś fajnego. Oczywiście ten film to nie jest promowanie piwa ani nic z tych rzeczy. Porównuję piwo do innych smaków piwnych i generalnie, jeżeli się przyjmie, to będę zawsze jakiś tam o jakimś piwie coś trochę mówił ciekawostek, o innych więcej, o innych mniej oraz coś o smaku. Bo tutaj w składzie akurat występuje tylko to, że je-, zawiera słód jęczmienny i jęczmień i jest pasteryzowany i nic więcej. Czyli w składzie tym, który podał producent, oczywiście nie ma nic złego. Smakowo siedem i pół, cenowo trzy dwadzieścia dziewięć bodajże za nie dałem teraz. Cenowo jest w porządku, aczkolwiek mogłoby być tańsze, no przecież kurczę, to są dosyć drogie rzeczy, jak to mówią w świecie kiepskich. I generalnie ocena końcowa za takie piwo mógłbym im dać, drodzy koledzy, myślę, że ocenę siódemkę na koniec. Ten desik też jest całkiem nawet, y, ciekawy. Dzięki za obejrzenie tego filmu i koniecznie czekam na wasze komentarze, jeżeli próbowaliście te piwo wcześniej, co sami o nim sądzicie i jak oceniacie jego skład oraz <laughs> skład, sorry, skład to tam nikogo pewnie nie obchodzi. Jak oceniacie jego smak, co ogólnie o nim sądzicie. Koniecznie napiszcie to w skali jeden do dziesięciu, żeby podzielić się tymi opiniami. Zobaczymy, co sami o nim powiecie. Dzięki za obejrzenie. Trzymajcie się. Czołem, panowie i panie. Cześć.